Dzień dobry rybki, witam wszystkie rybki zodiakalne. Tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter. Witam Was serdecznie w czytaniu na październik. I zobaczmy sobie, co dla zodiakalnych rybek ma październik. Dla zodiakalnych ryb na październik 2021 roku. Sytuacja, czyli to, co zajmuje Wasze myśli i jest tematem numer 1 na ten miesiąc. Siódemka mieczy. Wyzwanie. Rycerz pucharów. Rada. Rycerz buław. Wynik. Paź buław. I dalej. Dla rybek w związkach. Kochankowie. Sprawy uczuciowe, rybki single. Dwójka mieczy. Sprawy zawodowe i finansowe. Sąd. I co przychodzi z otoczenia. Trójka buław. A pod spodem mak, as, monet, cesarz, królowa buław, król buław, śmierć, królowa monet. No, za sytuacją, którą mamy obecnie, stoi wiele osób. To niewątpliwie. I tak. Rybkom mignął przed oczami ten ich złoty denar. Rybki zebrały się, aby go zdobywać.
I teraz co? Jako główną kartę na ten miesiąc mamy dla Was siódemkę mieczy, czyli tak. Albo to jest karta oszukańców. Ok? Karta podstępu. I tak, pytanie brzmi, czy to Wy robicie ten podstęp, czy to Wam jest ten podstęp robiony? Przy czym podstęp. Podstęp, no, kojarzy się z czymś złym, natomiast w karcie siódemki mieczy chodzi o sam ten mechanizm, tak? Że można coś załatwić, niekoniecznie wydając walkę twarzą w twarz. Tak? Że można coś załatwić sprytem, a nie siłą. Tak więc w momencie, kiedy trafiacie na sytuację, która Was przerasta i nie czujecie się na siłach wyjść do konfrontacji, zawsze jeszcze jest ta możliwość załatwienia sprawy sprytem. No, tylko tak, tylko czy wy do takich, nazwijmy to sobie, dyskusyjnych etycznie posunięć będziecie się posuwać? Teoretycznie, patrząc na tą królową monet, którą tu dociągnęłam, no raczej wątpię. Natomiast królowa monet jest w stanie zrobić wiele, żeby nie stracić. Ok? Aha, i królowa buław jeszcze. Tak. Ta naprawdę jest w stanie zrobić wiele. No, niewątpliwie jak najbardziej zachodzi tutaj potrzeba zrobienia jakiegoś sprytnego planu, tak, który mimo braków na pewnym polu pozwoli Wam jednak wygrać. Wyzwanie. Rycerz Pucharów. Rycerz Pucharów to ktoś, kto wyciąga ku Wam pomocną dłoń. Natomiast pytanie brzmi, Czy wy chcecie tej dłoni, tak? Bo tutaj powstaje, patrząc na te dwie karty, to tutaj powstaje takie pytanie, kto jest kim? Czy wiesz, kto jest twoim przyjacielem? Czy wiesz, na kogo możesz liczyć? I z tego, co tutaj się pokazuje, to głównie na siebie. Ok? Przede wszystkim i po pierwsze, licz na siebie. Tak? Bo jeżeli nie wypali, bo czasem tak się zdarzy, że nie wypali, to będziesz wiedział, gdzie zrobiłeś błąd, gdzie nie dopatrzyłeś, tak? Czego nie dopilnowałeś. Jeżeli osiągniesz sukces, to będzie twój sukces. Co prawda, jeśli się nie uda, będzie dwie osoby, na które można tą porażkę podzielić. Wtedy będzie trochę lżejsza. Natomiast czy ja wiem, czy korzystanie z tej pomocy jest tutaj w tej chwili tak naprawdę bardzo potrzebne? Myślę, że o wiele więcej się nauczysz, rybko i rybku, tutaj mierząc się z tym sam. Albo jako główny wykonawca. Przynajmniej. Jak najbardziej. Rada, tak. Ale wykonanie niech będzie wasze. No i teraz tak. Jako radę mamy rycerza buław, a jako wynik pazia buław, czyli tak troszeczkę degradacja, nie? Z rycerza do pazia fajnie by było, jakby było odwrotnie. Ale niestety nie jest. Rycerz buław jest kartą osoby pełnej zapału, pełnej ognia, pełnej chęci do działania i chwała mu za to. Natomiast to, czego rycerz buław nie ma, to cierpliwość, konsekwencja w działaniu. Tak więc, a tutaj zobaczcie, tu jest cyzelowanie detali, tak? Mrówcza, drobiazgowa praca nad detalami. To nie jest coś, co mógłby robić rycerz buław, ok? Rycerz buław ma tendencję do robienia na odwal się, więc bądźcie na to tutaj wyczuleni, aby ta degradacja z rycerza na pazia nie nastąpiła. Tak?
No i kolejny rycerz buław. Natomiast to, co jest w tej sytuacji jak najbardziej potrzebne, to ten zapał, tak? Ta chęć działania, chęć tworzenia. Tu mamy królową buław z kolei. <clears throat> Tutaj był gdzieś król. Jeszcze królowa, wcześniej król. To tak wygląda, jakby ten pierwszy impet, pierwszy rozpęd tak pomalutku wytracał swoją szybkość. Ach, to dlatego. Ano wytraca swoją szybkość, bo potrzebna jest dokładność. Tak? Tutaj potrzebne są podstawowe, jakieś bardzo, bardzo podstawowe informacje, których Wy nie posiadacie, tak? Czego się trzeba douczyć. I to Wam tak troszeczkę przeszkadza. Z jednej strony chętnie przyjęlibyście tą pomoc, jak najbardziej, tylko czy wtedy będziecie w stanie, tak, potem uznać sami przed sobą, że aha, to był mój sukces. No dobrze. I ten wynik. Paź buław. No właśnie. Jeżeli nie dopilnujecie tych podstaw, tak, tej podstawowej wiedzy, która tutaj jest wymagana w tej waszej aktywności, podstawowych informacji, no to niestety, ale będzie wielkie rozczarowanie. Druga rzecz, tak jak mówiłam, konsekwencja, drobiazgowość, tak? I robienie solidnie, a nie w nadziei, że ktoś nie zauważy niedoróbki. Takie niedoróbki, no, potrafią się mścić. I kolejny paź, paź mieczy. Paź mieczy, no paź mieczy tak, ma chęć, ma zapał, umiejętności, no tak sobie, Ale ma zuchwałość. Tak? Jest rzecz, która jest nie do zrobienia i wszyscy wiedzą, że ona jest nie do zrobienia. Przychodzi paź mieczy, który nie wie i nikt mu nie powiedział, że to jest niewykonalne, wziął i zrobił. To wy. Patrzcie na sprawy zawsze z innego punktu widzenia niż wszyscy. Okay? Jesteście w stanie to zrobić. Jesteście w stanie stworzyć ten inny punkt widzenia. Stworzyć sobie możliwości do tego, żeby świat zadziwić swoim tokiem rozumowania. Okay? I tak, dla rybek w związkach. Karta kochanków, która mówi o wyborach dość ciężkich. Aha. O próbie dokonania wyboru między tym, co kocham najbardziej, a tym, co kocham najbardziej. I tak Wam trochę nie za bardzo z tym dokonywaniem wyborów idzie, z tym procesem decyzyjnym. Bo Wy tak jakbyście się utrzymywali w jakiejś takiej nierzeczywistej bańce. Jakbyście uciekali przed tym wyborem. Marzenia. Bronili się przed dokonaniem go. A tu jednak coś trzeba postanowić. Odsuwanie problemu, zamiatanie go pod dywanik, no nie sprawi niestety, że on zniknie. Czyż nie? Myśl o tym, co daje Ci szczęście. Taka rada, moi drodzy. Dziewiątka pucharów. Myśl o tym, co daje Ci szczęście. Myśl o tym, co daje Ci spełnienie. I na rzecz tego działaj. Rybki single. Rybki single też przed jakimś dylematem stoją. Cóż to za dylemat? Aha. Rybki single czegoś jeszcze nie wiedzą i czekają na odpowiedni moment.
Tak, mamy tutaj też i tą trójkę buław przychodzącą z otoczenia. Tak więc to są jakieś informacje. Może, nie wiem, ktoś składał papiery na uczelni i czeka na odpowiedź, czy został przyjęty. Ktoś wysyłał hurtowo CV, a teraz czeka na odpowiedź, tak, na zaproszenie. Jedno jest pewne, tutaj decyzji jeszcze nie można podjąć, ponieważ nie wiadomo, na co się zdecydować. Tak? Oczy są zasłonięte, ruchy są ograniczone, a statki, które wiozą te informacje, dopiero nadpływają do portu. Nie jesteś w stanie zrobić nic, żeby ten proces przyspieszyć. Tak? Możesz jedynie oczekiwać. No, męczące jest dosyć takie oczekiwanie, natomiast w tym momencie akurat, <laughs> no i dwójka mieczy, w tym momencie akurat no, nie jesteś w stanie, niestety. Z przykrością zawiadamiam, że nie jesteś w stanie zrobić nic innego niż czekać. Sprawy zawodowe i finansowe. Karta sądu. W tej akurat talii to jest karta tak jakby uwolnienia się od tego, co cię... odcięcia sobie kuli u nogi. Tak? Odcięcie się tego, co cię więziło na miejscu. Uwolnienia się od tego. Nawet. Tak bym to nazwała. Czyli tak. Albo zmiana pracy, albo uwolnienie się od jakichś problemów w pracy. Uwolnienie się od długów. Pomyślne zakończenie spraw sądowych z odszkodowaniem na Waszą rzecz. Na przykład tak, gdzie są do wygrania jakieś pieniądze na Waszą rzecz. To też dość istotne. Pewnie historia jednej lub dwóch, maks trzech osób. Natomiast też może komuś coś wskazać. Ach, a tu jest wszystko dobrze. Tu nie ma co. Mamy tak, kartę sądu. Tak, czyli to ogłoszenie wyroku. Wyrok tak, jest dla Was korzystny. Mamy tutaj gwiazdę. Wasza szczęśliwa gwiazdka zaświeciła, zamrugała i ogłoszono wyrok na Waszą rzecz.
No i jak tutaj <clears throat> i o ile tutaj w pierwszej części czytania jakoś tak specjalnie wielkimi arkanami nie kipiało, tak tutaj mamy 3 jeden na drugim. Tak? Karta sądu, gwiazdy i rydwanu. Zatem tu w sferze zawodowej, o ile sfera ta prywatna, emocjonalna, uczuciowa, to tak tutaj jakoś specjalnie nie kipi. Tak tutaj te sprawy zawodowe, no jak najbardziej. Tak. I rycerz mieczy. Jak najbardziej trzeba będzie tutaj, jak to mówią, zagęszczać ruchy i działać szybko. Szybko i zdecydowanie. I tak, co przychodzi z otoczenia? Oczekiwanie na odpowiedni moment. I teraz tak, to jest wiadomość, która idzie do Was, idzie i dojść nie może. To jest coś, na co Wy czekacie. To może być również czekanie na odpowiedni moment z informacją, którą kiedy by się nie ogłosiło, to ona będzie zawsze w złym momencie. Dlatego... Ale nie. To jest oczekiwanie na swoją szansę. Oczekiwanie, jak tą szansę wykorzystać, kiedy ona już błyśnie. Jak to zrobić, żeby błysła i nie zgasła. Tutaj, droga rybko i drogi rybku, korzystaj nie tylko z wiedzy, nie tylko z tego, co Ci mówi przekaz elektroniczny, papierowy, tak? Co widzisz oczami, co słyszysz od innych ludzi. Słuchaj też siebie, wsłuchaj się w swoją intuicję, połącz się z sobą. Przy czym pamiętaj, że los potrafi płatać figle. Twoje pragnienia mogą się spełnić w sposób zupełnie, zupełnie nieoczekiwany. No. I karta sprawiedliwości. I znów trzy wielkie arkana, jedno na drugim. Ogólnie tak. Sprawiedliwość zostanie wymierzona. Tak? Sprawiedliwy osąd zostaje dokonany. Może to w otoczeniu, to oczekiwanie w otoczeniu, to oczekiwanie na odpowiedni moment, to jest właśnie oczekiwanie na ogłoszenie tego wyroku.
Moi drodzy, zobaczmy sobie teraz kartę z wyroczni dla Was na październik 2021 roku dla zodiakalnych rybek. Karta ceremonia. Przywołanie. Jest ona połączeniem tych dwóch. I tego maga, i tej kapłanki. Możesz sobie inaczej. Przemyśl dokładnie, czego sobie życzysz, bo Twoje marzenia, teraz jest ten moment, kiedy Twoje marzenia mogą się spełnić. Przemyśl dokładnie, czego sobie życzysz. Przyzywaj do siebie tą wizję rzeczywistości, w jakiej chcesz być i chcesz funkcjonować. Twórz ją. Nie tylko przyzywaj, twórz ją. Działaj. Bo swoją rzeczywistość kształtujemy nie tylko działaniem, ale również też czasem i zaniechaniem. Więc działaj tak, abyś nigdy nie mógł sobie tego zaniechania zarzucić. Nie udało się przez moje zaniechanie. Nie. Pamiętaj, wszystko pieczołowicie do ostatniego detalu. I nic na byle jak. Drogie rybki, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia już niedługo.